Kto nie lubi pingwinów? A jeżeli te przemiłe ptaki są bohaterami planszówki dla dzieci z elementami pamięciowymi, ślicznie wykonaną i ciekawie zapakowaną, to wiecie, że macie przed sobą Pingolo, naszą najnowszą grę dla najmłodszych. Zasady są proste, na tyle proste, że pewnie nie potrzebujecie mojego tłumaczenia. Ale dajcie mi chwilę. Na początek trzeba wyciągnąć wszystkie pingwiny i ich jajka. Sercem gry są te dwie kości. Na początku ukryjcie wszystkie jajka pod pingwinami, dobrze je wymieszajcie i możemy zaczynać. Gracz rzuca kośćmi i musi znaleźć dwa jajka w kolorach wskazanych przez te kości. Mamy na to dwa ruchy. Jeżeli gracz znalazł odpowiednie jajko, zabiera je na swoją planszę. Kto pierwszy zbierze 6 jajek, wygrywa. Natomiast jeżeli w swoim ruchu gracz znajdzie oba wskazane jajka, zyskuje dodatkową turę. Jajek możemy też szukać na planszach innych graczy. Czasem lepiej spróbować zyskać dodatkową turę, niż liczyć na łut szczęścia w poszukiwaniu na środku stołu. Można też grać z zaawansowaną regułą, gdzie gracze mogą te jajka sobie zabierać. Ale szczególnie z młodszymi graczami lepiej grać bez zabierania sobie pingwinów. W grze na więcej osób może się też zdarzyć, że ostatni pingwin zostanie zabrany i nikt nie będzie miał ich 6. Wówczas wygrywa oczywiście ten gracz, który ma ich więcej, a w przypadku remisu ten, który jako ostatni zabrał jajko. Pingolo to przyciągająca wzrok gra, w którą mogą zagrać nawet czterolatki. Gra ćwiczy pamięć i po prostu świetnie się prezentuje na stole. Znakomity pomysł na prezent lub tytuł do pogrania w domu. Gorąco polecamy. Pingolo od wydawnictwa FoxGames.